Nie mam takiej dużej nasadki, więc leciutko przecinaczkiem to wbiję tutaj za tą bieżnię. Też powinno być ok. Byle nie trafić w rolki ani gwint. Jest taki stępiony przecinaczek. Jest bardzo płaski z końca, więc nawet tutaj nie będzie śladu. Czopy jeszcze mamy dobre, bo widać palcami nie wchodzą. No i nam też teraz nie chce zjechać. A jak czopy są wyrobione, to to wszystko spada zaraz. Tutaj idzie ta jeszcze, nie? Taka podkładeczka z takim ząbkiem, ona wchodzi w takie wycięcie na tym czopie. I tutaj mamy takie wycięcie na czopie. W tym naszym słoneczku też mamy takie wycięcie i ono też wchodzi tutaj. Nasza nakręteczka. Nasza nakręteczka i to tutaj też mamy łożyska stożkowe, więc trzeba to nam leciutko, znaczy leciutko, z odpowiednią siłą trzeba to dokręcić, bo łożyska stożkowe chyba 10% albo 5% ścisku muszą. 5 albo 10% ścisku muszą mieć. Ja to tak ustawiam na czucie, że tutaj no, na czucie, że minimalnie ciężej zaczyna się kręcić, wtedy już wiem, że jest ok. Tu mamy ładnie to przykręcone. Tu w środku zostało trochę tego starego smaru, ale tu akurat nie przeszkadza, niech sobie tam jest. Tu widać nam tawocik z łożyska zaczął wychodzić też. Zabezpieczone ładnie tutaj to słoneczko. I tutaj o. Nie jest za ciasno, bo nawet samo się troszeczkę kręci jeszcze. Ale nie jest też za luźno. Jest idealnie. Dobra. Teraz przykręcamy tutaj nasze zabieraki, co wejdą w naszą półoś. I tutaj sztywne zabieraki, nie żadne sprzęgiełka, więc bez problemów. Tutaj trzeba ładnie to objechać dookoła śrub, bo tam mamy mało mięsa na boki, więc żeby tam nie było czasami jakichś przygód, że coś by się lało. Wszystkie oczywiście przylgnie ładnie odtłuszczone, wyczyszczone ze smarów. Zawsze to tam będzie bardziej szczelne, mam nadzieję.
Tu nie ma co na boki za mocno wyjeżdżać, bo potem trzeba będzie to skrobać, jak wyschnie przed malowaniem. Nawet mogę to sobie tutaj szmatką przetrzeć. Troszeczkę. O. I tutaj mamy gwinty w tej obudowie i tu mamy takie wypustki. Będzie to widać? Tu pomiędzy szpilkami i tu mamy gwint w tym. I to trzeba tak tam nacelować, żeby wszystko nam pasowało ładnie. O, widzicie? Tam mamy takie za szpilkami zgrubienia, żeby ładnie ciasno wchodziło. I o. Ładny taki metaliczny dźwięk mamy. Ups. Ciężkie, mówię, to wszystko tutaj. Chyba żeby, no na pewno, żeby zdjąć to z tego stołu koziołków. Trzeba będzie to turem machnąć, bo ręcznie to by mogło czasem za szybko pójść na dół. Miska tutaj już też wyczyszczona. Ze śrub wyjmowałem druciki wszystkie, no bo nie wiem po co. Ale wszystkie śruby do tej miski mają otworek i drucik był przez nie. Nie rozumiem tego fenomenu, żeby to tam dawać, no bo to jest tylko taka blaszka. Bez przesady, ona tu nic nie pracuje, już by lepiej dali od strony mostu, tam gdzie jest ten atak cały. Jak sobie dali, to dali, ja tego dawać nie będę. Ta miska nam w każdej pozycji nie pasuje, więc Teraz sprawdzamy sobie, czy tutaj <clears throat> nasz skręt nie jest za mocny. Ja ograniczniki wkręciłem na maksa, czyli żeby był jak najlepszy skręt. Teraz ja to robię tak, że skręcam na maksa i kręcę. I tutaj nic nam się nie może blokować, zacinać, wszystko musi się fajnie kręcić. Nic nie przeskakuje, więc tutaj akurat na maksymalnym ograniczniku jest ok. I teraz drugie koło. Tutaj mamy również na maks do ogranicznika i patrzymy. No, czyli tutaj już nie ma co poprawiać. Ograniczniki są wkręcone na maksa, skręt jest też na maksa. Myślę, że jak to wam pokazać, o, skręt jest dobry, około 30 stopni, pewnie tak jak w żółtej, więc wszystko będzie ok. Teraz pozostaje mi mościk, mamy tutaj już ładnie złożony. O, jak widać, wszystko jest tak w miarę już podtłuszczane. Myślę, że to można już malować. Skręt, wszystko z drążkiem ładnie, też jest wszystko ładnie chodzi, nic się nie blokuje, nie przycina. No i ja tutaj już sobie podkładu troszeczkę umieszałem. Najpierw chcę go tu od spodu pomalować. Pójdę sobie odkręcić potem wspornik, że tam to już będzie mi schnęło. Wspornik wykręcę, ładnie go wyczyszczę. I wtedy jak już wspornik będzie, to przewrócę ten most tak jak on będzie tutaj. No w takiej pozycji jak będzie zamontowany i wtedy ładnie się go od góry wszystko pomaluje. Potem wspornik. Chwilę poczekam, przeschnie farba.
Szczegółami Alicja Kamińska.
Most mamy już tutaj ładnie mamy pomalowany. Czy ładnie to kiedyś tam ocenicie sami. Wsporniczek i tutaj do maski też mocowanie jedno. No i tak to wygląda. Długo strasznie mi się z tym zeszło. O 2:13 chyba zacząłem malować. Wtedy mi padł już telefon. Nie wiem, jest chyba pewnie koło czwartej. Także myślę, że to już jest uczciwie zapracowany fajrant. No, także niech sobie schnie do dzisiaj. Przyjdę za parę godzin. Złożymy wspornik, ustawimy luz tutaj. Kalamitki powkręcamy, wszystko przesmarujemy i Będzie bajka. W końcu może będzie na czterech kołach.